Lekarz informuje Seher i Yamana, że żaden z nich nie może zostać dawcą Yusufa. Oboje są zszokowani. Lekarz radzi Seher i Yaman, aby zachowali spokój, zapewniając, że nawet przy standardowym leczeniu dla Yusufa jest nadzieja. Yusuf musi przejść chemioterapię. Lekarz ostrzega Seher i Yamana, że mogą wystąpić działania niepożądane, takie jak wypadanie włosów. Seher jest załamany. Lekarz mówi Seher i Yaman, że Yusuf ma osiemdziesiąt pięć procent szans na pokonanie białaczki. Yaman bierze łkającego Seher za rękę i oboje opuszczają gabinet lekarski. Yaman chce wesprzeć Seher, ale ona nie chce tego zaakceptować. Yaman jest nieugięty wobec Seher, że się nie poddadzą. Łapie żonę za ramię. Obaj wracają do rezydencji i udają się do pokoju Yusufa, gdzie są z nim Iqbal i Zuhal. Yusuf pokazuje ciotce i wujkowi prezent od ciotki Iqbal, prawdziwy kapelusz kapitański. Maluch deklaruje, że gdy dorośnie, zostanie kapitanem statku. Na korytarzu Yaman informuje Iqbal, że nikt nie nadaje się na dawcę Yusufa. Złoczyńca nie powstrzymuje emocji, gdy to słyszy. Prywatnie Zuhal pyta Iqbal, czy jej łzy są prawdziwe. Przyznaje, że jest jej smutno z powodu losu chłopczyka. Tymczasem Iqbal odbiera telefon od swoich ludzi, że detektyw dowiedział się o jej zamiarach i uciekł z oryginalnymi dokumentami. Adalet czeka na Borę i ostrzega go, aby trzymał się z daleka od Neslihan. Yaman dzieli się z Seherem tym, że jego zdaniem powinni przyznać się do prawdy Yusufa. W tym momencie pielęgniarka informuje ich, że lekarz pilnie wzywa ich do swojego gabinetu. Lekarz informuje Seher i Yamana, że badania wykazały, że Yusuf tak naprawdę nie ma białaczki, ale inną chorobę, której objawy przypominają raka.
Yusuf cierpi na I T P, rzadką chorobę autoimmunologiczną, w której krew trudniej krzepnie ze względu na zmniejszoną liczbę płytek krwi w organizmie. Ze szczęścia Seher rzuca się Yaman w ramiona. Lekarz informuje ich, że leczenie Yusufa nie wymaga pobytu chłopca w szpitalu. Seher i Yaman udają się do Yusufa i informują go, że jest zdrowy. Cała trójka udaje się razem do Arif, ponieważ Yusuf ma dość klopsików. Starzec jest szczęśliwy, że znów widzi Seher, Yamana i Yusufa razem, jako prawdziwą rodzinę. Neslihan dowiaduje się od Bory o jego rozmowie z Adalet. Dziewczyna oburza ciotkę i oświadcza jej, że nigdy nie rozstanie się z Borą.